Cześć, tutaj Gracz Niedzielny, a to jest ósmy odcinek z cyklu Zagrajmy w Risen 3 Władcy Tytanów. Jestem w porcie Taranis i zaraz przepatrzymy sobie mapę w celu sprawdzenia, które obszary Taranis, a naprawdę był to jakiś niewielki wycinek, zostały już przeze mnie i razem ze mną przez was zwiedzone. Otóż tak, mamy zwiedzoną tą jaskinię, mamy zwiedzony tutaj ten obszar łącznie z tym obeliskiem, do którego brakuje najwyraźniej jakiegoś elementu. Mamy również zwiedzoną tą wysepkę, oczyszczoną tą jaskinię, a na tej wysepce spotkaliśmy Briana indywidualistę, któremu załatwiliśmy chatę. A ile mamy jeszcze na Taranis do zwiedzenia, to niech nam uświadomi rzut tej mapy z bardzo, z bardzo daleka. Podejrzewam, żeśmy odkryli na razie niecałe 10% obszaru, który jest tutaj do odkrycia, do wyeksplorowania. A także jest to jakiś tam naprawdę niewielki, niewielki wycinek tej wyspy, a wszystko, wszystko jeszcze przed nami. Okej, a co ja bym chciał zrobić teraz? Przede wszystkim chciałbym wykonać tego questa, którego dostaliśmy od Rumolta, a więc wyśledzić złodziei jego towarów nocną porą. I żeby to zrobić, to razem z Kostuchem udamy się do najbliższego łóżka, które znajduje się na tym pięknym galeonie i tam prześpimy się, przynajmniej ja prześpię się, Bezi właściwie się prześpi, do północy. Bezi nie uniknie rzezi. Okej, Bezi, kimniemy się do północy. I prujemy do beczek, a właściwie sekundę. A zaznaczę sobie to zadanie. Okej. Przezbroję się również. Ekwipunek, momencik, lewa ręka. Ze sztyletów do rzucania w pistol się uzbroję. Okej. I pędzimy na nabrzeże z powrotem, żeby wytropić złodziei towarów Rumbolta czy Rumolta. Jak zwał gościa, tak zwał.
Okej. Rozpocznij nocną wartę. Ale zanim to uczynię, to ja się jeszcze zapiszę tutaj. I rozpoczniemy nocną wartę, nocne czuwanie. Oho, Bezi się zerwał drapieżnie. Oczywiście Bezi tu się chowa, a Kostuch stoi sobie na widoczku, a co? To wstrętne gobliny. Jak ja ich nie cierpię. Aj. Nie dość, że są podłe, to jeszcze szybkie do tego wszystkiego. Aj, podły. Ach! Ty goblińskie ścierwo. Widzę, że już usiekł. Ja tutaj tego przyparłem do muru. Zaraz ten też zginie. A co, ten jeszcze nie zginął? O, dobra. Poszły gobliny w piach. No, może byś mnie, szanowny magiczny kryształ razy 4, szanowny Kostuchu, uzdrowił. O, magiczny kryształ. A gdzieś ty pokonał tego goblina, którego usiekłeś? Nie zwróciłem uwagi, gdzie się z nim trzaskałeś, Kostuchu. No cóż, ale skorzystam z beczki z wodą. No, ile razy będziesz musiał? No, jeszcze ze 3-4 razy może Bezi będziesz musiał się napić. No jeszcze parę razy, tak, ze 2 albo 3. Tanim kosztem można zregenerować energię, korzystając z beczek z wody.
Ostatni raz. Tak, żeby uzupełnić pasek życia na maks. Okej. A ty, kadecie, nam nie pomagałeś. To co, prześpimy się do rana wobec tego i pogadamy z Rumoltem. Z Rumboltem Rumoltem. No i super. Ach, Kostów mnie dopędził. Śpimy do rana. No, Rumolt, mam nadzieję, że mnie sowicie wynagrodzisz za tą akcję. Chodź, drogi kadecie, na pokład. Ło, bez jak hycnął. To jest drabinka, po której można się wspinać. Dzielne gobliny pracowały całą noc. Myślę, że trochę Rumolt je po prostu wykorzystuje. Jest.
Your thieves were goblins.
Oh dear. I suppose I accused the gnomes wrongly then.
Yeah, looks that way.
Well, I'll make it up to them by kicking their asses less often.
You do whatever you think best. Now what about my reward?
Go ahead and choose something. A sack full of gold or a mystery box.
O. A nic, zaryzykuję. Daj mi skrzynię.
Give me the box.
An excellent choice. A surprise is always more interesting than some paltry gold. Here you go.
Pudełko z niespodzianką Rumolta. Pokaż mi swoje towary.
Show me your goods.
Można u niego kupić, widzę, przede wszystkim żarcie. Ja mam 3100 sztuk złota. Wytrychy ma bardzo drogie. Ale jeden kupię. Rum za to kupię. Okej.
I cukier. A cukier? A powiedzmy 5 sztuk. Główny składnik bimbru. Sprzedaj. A co ja mogę mu sprzedać? Sprzęt. A niech weźmie ode mnie te białe spodnie. Niech weźmie ode mnie podartą koszulę, stare półbuty. Reszty mu nie oddam. A z przedmiotów coś mu. Surowe mięso mu nie oddam. Tani bimber, grog, krew, krwawa Mary, rum, rytualny eliksir, czaszkokwiat, bystre oko, liść. No nic z tego. Łupy sprawdzimy. Naboje, śrut ołowiany, małż. Pudełko z niespodzianką. Ciekawe, co jest w środku. Ach, sprzedam mu tą rudę żelaza. Ruda złota, srebrny kielich. Magiczny kryształ. Starożytna wiedza, język. Szpon. Taranis, cukier. Kilof, łopata to już wyposażenie, która nóż, widelec, masz tu całą zastawę, łyżka, miotła, kowalski młot ci jeden sprzedam, dobij targu. Okej, a ja spojrzę na to pudełko z niespodzianką. A, pudełko z niespodzianką.
That's lucky.
Uuu, magiczny kryształ, złoto 20 i grog. Fart, miałem farta. No, nieźle. Taranis tom pierwszy. Przybycie na Taranis. Są niepokonani, a w każdym razie tak się mówi. Dalsze badania szybko wykazały, że tytani nawzajem się unikają. Tam, gdzie sroży się jeden, próżno szukać pozostałych. Wykorzystamy to zachowanie. Wiele dni i nocy minęło nam na obawach o nasze życie. Kiedy pierwszy z tytanów zauważy, co robimy na wyspie Gromu, czas jednak mijał.
A najsprytniejsi z nas uknuli plan. Mieliśmy zbudować pole siłowe na tyle mocne, by oparło się Tytanowi. Ta wyspa wydaje się dobrym miejscem na wdrożenie takiego planu. Naturalnie występujące tutaj magiczne kryształy pomogą nam osiągnąć nasz ambitny cel. Musimy zacząć je wydobywać. Starcie mas powietrza z dwóch tutejszych stref klimatycznych codziennie wywołują częste burze z błyskawicami. Możemy wykorzystać tę energię. Mistrz Marbuk szczególnie się nami interesuje. Wierzy, że może magazynować i kierować ich moc. Rozpoczęliśmy pracę i badania nad czymś, czego świat jeszcze nie widział. Jeśli zdołamy działać dość szybko, podniesiemy naszą wiedzę ku zrujnowanym krainom i odzyskamy je dla ludzkości. Okej. Teraz przepis na tani bimber przeczytamy. A może to tylko tani bimber, ale spełnia swoje zadanie. Okej. Cukier. Mhm. Przepis na tani bimber. Może się kiedyś nauczę robić tego taniego bimbru. No dobra, to co ja lecę wobec tego do gościa, który ma mnie zaprowadzić do magów, bo tutaj to już chyba nic więcej do roboty nie mam. I z nim pogadam. Co ty tu masz w ogóle w chacie? Oho. Niestety kufer jest dla mnie zamknięty. Paker, pogadamy? No cóż, najpierw do niego tak ogólnie zagadam. Jak trafiłeś na Taranis?
What brought you to Taranis?
I'm a guardian looking after new recruits. Each one of them needs some guidance during these times, and I point them in the right direction.
So, you're recruiting.
Other communities are also welcome here, provided they respect the mages and aren't members of the Inquisition. But if you're interested in becoming a cadet, we could always use a strong hand.
Ta strażnicy, czyli mogę zostać strażnikiem, tak? Jak mogę zostać strażnikiem?
How do I become a guardian?
Best would be for you to speak to General Magnus. You'll have to make yourself useful before he considers admitting you, so try asking him for work.
No dobra, a dlaczego przeciwstawiacie się Inkwizycji?
Why do you oppose the Inquisition?
They've chosen the wrong path. Don't get me wrong, their motives are good. I used to be one of them. But they turned their backs on the mages, and that is a grave mistake. As far as the Inquisition goes, the road to hell is paved with good intentions.
Rozumiem, czyli obrócili się przeciwko magom i to spowodowało, że Baker może inaczej, stał się strażnikiem. No dobra, a możesz mnie czegoś nauczyć?
Can you teach me anything?
Sure, but not for free. Not even for guardians. I've got to make a living somehow, you know.
No dobra, to naucz mnie czegoś.
Teach me something.
What would you like to know?
Naucz się umiejętności złotousty. Cwaniactwo 15. Okej, naucz się umiejętności wyrywania pazurów. 500 sztuk złota. A niech mnie kosztuje.
Show me how to remove monster claws.
Okay.
No dobra, złotousty to może nie. Cwaniactwo na 15 poziomie, wpływ na 25, to pewnie tego nie mam. Okej, powrót. No dobra, Baker, to zaprowadź mnie do magów.
Take me to the mages.
All right, let's go.
Kurde, wycieczka po Taranis. No to biegniemy, Baker, wobec tego.
Stay right behind me. Crystals grow everywhere on Taranis, magic crystals. We insert them in artifacts and cast powerful spells with them.
O, co to było? Bystre oko. To na pewno mi się przyda.
Oh, while we're here, maybe we'll find a few crystals in the cave.
Is it safe?
I've been in there before, but you know how it is with beasts.
Sometimes they come back.
You got it. So, should we risk taking a look?
Jasne, jak przygoda to przygoda, przeszukajmy jaskinię.
Sure. Let's search the cave.
I can already hear the monsters. Let's go.
Wow. Ciekawe, jakie monstra tam będą.
The beasts don't learn.
O! Oj, dlaczego on akurat zaczyna zadawać ciosy w momencie... Oż ty, łobuzie jeden. Ja się stąd muszę wycofać. Nie blokujcie mnie, chłopaki.
Masz ty wstrętny nietoperzu jaskiniowy. O, jest ich tu więcej. Ej, no pomożecie mi? Ej. O, chłopacy. Wykończę już tego nietoperza, bo mnie wścieklizna zaraz weźmie. Oj! Dobra, uzdrowił mnie troszeczkę.
Not bad. The wound should be treatable.
No dobra. O, nie było łatwo. Pozbieramy sobie.
Just follow me. All right, that's it. I'm done here. Let's move on.
All right.
Okej, troszkę mnie uleczył też, ale oczywiście pozbieram też magiczne kryształy. Sekundę. Nie cierpię szczurów. O kurde. Kufer, ale poziom umiejętności 80, żeby go otworzyć. Za cienki jestem. Okej, okej. Bardzo mnie się podoba to, Kostuchu, że tak mi dodałeś energii. Weź no, wejdź tu do tej jaskini, bo muszę ja z kolei się wycofać. Gdzie jest baker?
Follow me.
No i zdech szczur.
Stay right behind me.
Oczywiście, że będę za tobą. Kolejna jaskinia.
There are two paths to the camp. The way up through the cave above is shorter, but you don't see as much of the island. The way through the valley below is a little longer. I'll leave the decision up to you. And...
O, chodźmy drogą przez jaskinię, chodźmy drogą przez dolinę. Dobra, jak przygoda to przygoda. Chodźmy krótszą drogą przez jaskinię.
Let's take the shorter path, through the cave.
Fine.
Kolejne nietoperze jaskiniowe czekają.
Finally, I get to use my weapon.
Ej, no dlaczego on mnie tylko atakuje?
Ja tylko obrywam. Oj! Użar mnie. O, to łobuz.
Respect.
Dobra, dostał ryło.
Of course, we also need a lot of crystals. Luckily, we have the gnomes' hard-working little diggers.
O, żeż ty w mordę. Znowu spiętrzenie prac polowych. Dobra, poległ. Pomożemy teraz Bakerowi wykończyć tego. O kurde, już dwa tam są. Dobra, poszedł w piach. Co jest? No dobra, trzeba pozbierać to, co z nich zostało, czyli szpony. Kwiat ducha. Z tamtego już chyba coś zebrałem, tak? Na to wygląda. Szczur. Zawsze to 10 punktów chwały więcej.
Follow me.
Dobra, Baker, poczekaj. Uj. No kolejne 10 punktów chwały. Szpon pozyskany.
Stay right back. The beasts don't learn. Ha! Yeah!
Skalny pająk.
That was fast.
Right. Now you can see Taranis, a unique island situated between two climate zones.
Oh yeah.
Come on, it's not far now.
O, fajny widoczek, naprawdę. Świetnie to wygląda. Jak tu jest usytuowane na mapie? Aha, to jest tutaj. Rozumiem. No dobra, to biegniemy dalej za Bakerem.
And I almost forgot. When you're with the mages, make sure you have a look at the reactor. It's really a sight to behold.
Nie uciekniesz mi, pancerniku.
Just follow me.
Wow. Siedziba magów. Fajnie to wygląda.
Sounds familiar.
Brzmi znajomo. Bynajmniej nie dla mnie. No dobra, ale na teren siedziby magów wejdziemy sobie w kolejnym odcinku. A na razie dziękuję wam serdecznie za uwagę. Do usłyszenia. Cześć i czołem.